Podstawa będzie składać się z 10 elementów w jednym rzędzie. Mamy już dwa piętra. Będziemy układać niebieskie aż do piętra siódmego. Teraz musimy dołożyć dwa piętra żółtych. Tak to ma wyglądać. Teraz wybieramy sobie pewne miejsce i dokładamy obok siebie dwa białe. Resztę uzupełniamy żółtymi. Tak to ma wyglądać. Teraz na sam środek dajemy jeden czarny, po środku białych, w ten sposób, i obok niego z lewej strony i z prawej strony dodajemy po jednym białym. W ten sposób. Resztę uzupełniamy czarnymi.
W ten sposób. Następnie, tak jak w tym rzędzie były dwa białe, tak na czarny i biały wkładamy jeden biały i drugi biały. W ten sposób. Żeby ten czarny został zakryty przez dwa białe u góry. Resztę uzupełniamy żółtymi. W ten sposób. Tak to ma wyglądać. Kolejne piętro będzie składało się z samych żółtych. W ten sposób. Teraz musimy zrobić rączki. Żeby one nam wyszły, potrzebujemy dwóch czarnych i dwóch żółtych. Wszystkie elementy spłaszczamy i w żółty wkładamy czarny. W żółty czarny, nie na odwrót. W ten sposób. I teraz tymi dwoma skrzydełkami umieszczamy naszą rączkę do ludzika, odliczając, jak tu mamy oko i tu jest pierwszy czarny. To od tego czarnego idziemy w dół, raz, dwa, tu mamy pierwszy niebieski i za tym niebieskim w prawo umieszczamy rączkę. W ten sposób. Z drugiej strony robimy tak samo. Od tego czarnego pierwszego, dwa w dół i za tym niebieskim umieszczamy rączkę. W ten sposób. Nóżki robimy z dwóch czarnych, nie, w ogóle ich nie zgniatając, tylko można złapać je w tym miejscu i od dołu dopchać, żeby skrzydełka zagięły się nam w taką typową nóżkę. Nóżki umieszczamy pod tym białym, dosłownie. Musimy zejść bardzo nisko i na prawo od tego, pomiędzy dwoma pierwszymi, jakby od razu w drugi celujemy i wkładamy nóżkę. Pokażę z drugiej strony, pod tym białym idziemy w sam dół i o jeden w zewnętrzną stronę, tylko jeszcze muszę nóżkę przygotować. O, od tego w dół i tutaj, w tą dziurkę. Tak wygląda nasz